Siemanko, jak widzicie, porządek na stole. Yy, ostatnio Murzyn mnie odwiedził, to nie mógł się na tym stole ruszyć. Tyle różnych rzeczy do recyklingu było. No musiałem yy, to jakoś posegregować. Może nie wszystko udało mi się. Część jest w dwóch wiadrach i to jest właśnie do posegregowania. Ale znalazłem przy okazji taką maszynkę gazową. Zobaczcie. Nigdy nie używana, ale widzę, że już korozja ją zaczyna zaczyna ją łapać. I szukałem gazu do tego, propan-butanu w jakiejś butelce. I powiem wam, że znalazłem. Coś tutaj jest. Także wydaje mi się, że to jest do tego, ale też zobaczcie, wszędzie korozja. No a także dobrze wykorzystać ten gaz. Zwłaszcza w zimie ciepłej herbaty dobrze się napić na warsztacie, czy kawy. Także za chwilkę ją uruchomię i yy, zagotuję wodę. I po intro pokażę wam, co dzisiaj będzie, jaki dzisiaj będzie odzysk i, i czego. Woda nastawiona, za chwilkę się zagotuje. Herbatka nie góralska, tylko zwykła herbatka. Yy, czarna, melisa, yy, rdest i mięta. Tak sobie dzisiaj wymyśliłem taką herbatkę. To jest opakowanie z tej kuchenki. No i tak to dzisiaj będzie wyglądać, że zrobię herbatę i zajmę się recyklingiem.
A dzisiaj co? No dzisiaj może wtyczki. Wtyczka taka. Zobaczcie, ile tutaj tych wtyczek jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I to taka tutaj nietypowa, nie wiem do czego, do jakiejś maszyny Prodiż, jakaś maszyna. Pięć wtyczek. To może na samym początku. Dużo rzeczy miałem też w poprzednich filmach, pokazywałem wam, że to są rzeczy z magazynu elektrycznego, który poszedł do likwidacji. I tam naprawdę dużo było fajnych rzeczy. Co jeszcze? Może jeszcze taka wtyczka. To gniazdo mi się przyda, bo jest nowe. A to gniazdo chyba jest wypalone w środku. I jeszcze jedno mam takie nowe, więc to pójdzie całkowicie do recyklingu, a tutaj tylko przewód. Przewód jest dosyć, dosyć gruby, bo tu widzę cztery milimetry kwadrat, także będzie dosyć, dosyć fajny odzysk. Co jeszcze? Może jeszcze taki starodawny rozłącznik sto sześćdziesiąt amper. I tu już widzę miedziane styki albo, mm, albo mosiężne. I powiem wam, że im jest starszy, im jest starsze urządzenie, tym jest więcej y, miedzi, więcej mosiądzu. Co tutaj wam pokazać do... O, tu jeszcze mam jakąś wtyczkę. Może jeszcze ta wtyczka? Dobra. Na razie tyle. Przyspieszam. Jak zagotuje mi się herbata, to na pewno... Zagotuje mi się woda na herbatę, to na pewno... Na pewno już to obiorę, no bo tu jest szybka sprawa. Tu wyciągnę te bolce, porozkręcam to, co jest do rozkręcenia. A, i to jest nitowane jeszcze. Także dobra. Yy, dobrze to zrobione jest. No nic, najpierw te wtyczki.
Kończę herbatę i pokażę Wam, co udało mi się odzyskać. Ta wtyczka jeszcze mi się przyda, gdzieś ją wykorzystam, bo praktycznie nowa. Wyciągnąłem przewód, tu jest ta miedź. Piny z tych pozostałych wtyczek i z tych wtyczek na dwieście trzydzieści. To będę wszystko ważyć, a te śrubki i inne rzeczy metalowe od razu do puszki. Ale tu jest bardzo ciekawa rzecz i to Wam chcę pokazać. Yy, nitowany ten rozłącznik, dlatego potraktowałem go młotkiem, bo bez młota to nie robota. I co ma w środku? W środku, zobaczcie, tadam, samo złoto. Zobaczcie, co tu się kurczę dzieje. To są miedziane, prawdopodobnie miedziane. No tak, bo to kurde nie przyciąga, nie przyciąga magnes. Te śrubki wiadomo będą, będą stalowe, ale to co starszy rozłącznik, to starszy. Popatrzcie, jak to wszystko wygląda. Konkretne blachy sto sześćdziesiąt amper.
No tu już jest plastik, tutaj nie ma nic. Jeszcze ewentualnie ta sprężynka. Ale to są rzeczy takie nieistotne w porównaniu z tym, co, co tu jest. Czysta miedziucha i to takie sztabki konkretne w, nie wiem nawet jaka tu jest grubość, ale za chwilkę to wszystko zważę. Nowsze rozłączniki są jakoś y, robione na zasadzie mosiądzu, y, na zasadzie y, blachy stalowej po miedziowanej czy po y, czymś nakładane gal-, galwanicznie to jest. Także tutaj zobaczcie. Tak jak mówię, samo złoto i ten styk na pewno też jest srebrny, yy, srebro techniczne. On dużo nie pracował, bo widzę, że nie jest wypalony, ale to już jest taki model, że nigdzie go nie zastosuję, yy, i do tego rączki nie ma, bo normalnie na tym powinna przychodzić taka duża rączka do rozłącznika. Dobra, robię porządek, zabieram się za ważenie. Ok, waga na stole. Zobaczymy, co udało się odzyskać. Więc najpierw miedziucha. Te naprawdę ciężkie są. dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście osiemdziesiąt, dwadzieścia gram. Taki jeden styk. No i ta blaszka trzysta piętnaście gram razy trzydzieści. No to mamy dziewięć czterdzieści pięć. Dodamy sobie ten mosiądz biały i żółty. Dodamy sobie to wszystko razem, wytarujemy. Mosiądz około dwadzieścia złotych <clears throat> jest na punkcie skupu. sto dwadzieścia gram razy dwadzieścia Czyli mamy jedenaście osiemdziesiąt pięć. jedenaście osiemdziesiąt pięć. Stalowe rzeczy oczywiście do puszki. Tego nie ważę. Wtyczka odzyskana, całkiem dobra. Tu wyciągnięty tylko przewód, który znajduje się na wadze. Także to wszystko. Dzięki za uwagę. Na razie. Do następnego.